Wszystkich. Ja jestem M K dwadzieścia jeden i zapraszam was wszystkich na drugi odcinek z naszej serii w świecie Westeros Total, Westeros. Y, Gramy w Medieval dwa na modzie Westeros Total War, ym, na submodzie Age of Pity Kings, czyli czas bodajże dwugroszowych królów, to było tak w książce, nie jestem pewien. Mam nadzieję, że ktokolwiek to ogląda, że mam nadzieję, że ktokolwiek, że ten ktokolwiek również zasubskrybuje mnie i będzie czekał na następny odcinek. W poprzedniej, mm, poprzednim odcinku nasz superinteligentny komputer przegrał tą oto bitwę, więc cóż, trzeba będzie ją rozegrać na kampanii bitewnej. My atakujemy, ale my mamy łuczników, więc przeciwnik prawdopodobnie do nas przyjdzie. Zobaczmy. Idziesz, gnoju, do mnie? Idzie. Chwila, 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 chwila. Ja wiem, że to jest wykorzystywanie bugów, ale wy jedziecie, wy jedziecie. Gazu. Właśnie ci geniusze pozostawili cały sprzęt oblężniczy i pędzą na mnie. A dlaczego? Bo nie mają łuczników. Kocham wspaniałe A I. A jednak są poza moim zasięgiem. I właśnie tak wyglądała szarża. Stracili już sześć procent swoich sił po jednej szarży. I dlatego A I czasami nawet na najwyższym poziomie po prostu się. Jak dobrze pokieruję tą jazdą, to wykoszę ich wszystkich. Mm, ale powiem wam jedno. Że możecie mówić jedno, że w tej grze jazda jest za silna, ale biorąc pod uwagę, jak było naprawdę, to, e, ta jazda w tej grze jest za słaba. I właśnie wyeliminowałem bodajże pierwszy oddział. Dokończcie go, już nie chce mi się was wracać.
Zobaczmy, jak, kto tam się jeszcze broni. E, nie ma co bać się o stratę. O, włócznicy na nas poszli. Jedziemy, panowie, jedziemy, jedziemy, wyjedzie-, wiejemy, wiejemy, wiejemy. W, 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 włócznikami nie chcemy się bić. A, to jest raty infantry. Dobra, biegniemy. Jak widać, komputer totalnie zramił. E, I na tej bitwie, i na następnej, bo jak widać, z naszej strony można było to. Nawet jakby na mnie szarżował, to ja jestem w stanie go zniszczyć samą konnicą. Nawet jakby cokolwiek robił. O, straciłem dwóch kawalerzystów. Dobra. Panowie, biegiem. Panowie, biegiem. Tą jazdę jeszcze wykorzystamy. Ale jak tylko ci nasi zaczną strzelać, masz, zrąbnij sobie. Ty. Cwaniak. Biegiem. Nie strzelać jeszcze. Poczekamy. Niech oni się w nas wbiją. To oni nie mają jazdy, to oni nie mają łuczników. O, jak widać, już się w nas wbijają. Bardzo miło, bardzo sympatycznie. I właśnie szarżujemy w nich od tyłu. O, z takim rozpędem ta jazda po prostu ich zmiażdży.
See the enemy run before our might.
Mm, panowie, przestać strzelać. Nie wiem, czy wiecie, ale właśnie taką taktykę stosował Aleksander Macedoński, że wysyłał łuczników, nie łuczników tylko, na pierwszej linii zawsze, w pierwszej linii zawsze stali ym, hoplici wy, wyposażeni w, w, przepraszam, wyposażeni we włócznie, które pozwala, pozwalały im używać falangi, były to włócznie bodajże pięć metrów i z tyłu zajeżdżał wroga
Victories like this go to only the greatest of men.
ym, jeźdźcami. Jak widać, straty naprawdę duże. Wycięliśmy właśnie czterystu dwudziestu ludzi. Tak powinna wyglądać cała wojna. I tak w przypadku Starków ta wojna wyglądała w rzeczywistości. A właściwie o czym ja mówiłem? Nie wiem. Oczywiście
Face the weak.
All that is left for us.
Jak widać, tutaj już mamy pod większą armię. Jednak gdy ją zniszczymy, to praktycznie złamiemy wszystkie zęby yy, rodowi Dusty i to pozwoli nam szybko uderzyć. Ty, ci panowie niech się odnowią. Tu mniej więcej. I weźmy następną turę. A jak widać, armia Dusty już się ucieka. Nie, nie stać nas. Mam minus sześć tysięcy w, w skarbcu. Jak widać, dwa do jednego. Eee, to w takim razie szykuje się druga bitwa w tym odcinku, ale tym razem już pewnie A I będzie mądrzejsze. Zapiszmy grę, jakby miało się coś wywalić. Eee, bardzo ładna pogoda. Co robimy? Po pierwsze, w centrum linii nasi miecznicy po prawej stronie będą, zajmą skrzydło um, y, y, Glover, y, żołnierze Gloverów. Na lewej, w, lewą flankę o, znowu. Lewą flankę za, będą zabezpieczać milicja Stark, bezpośrednio powołana przez Starków. Z tyłu łucznicy z opcją nieuciekania. Ale wiecie, co najpierw zrobię? Bardzo prostą mechanikę. Zrobię tak. Macie nie uciekać. Pierwsze co jest, jak widać, ustawiłem tu palisadę. Palisada da im nieźle. Jeżeli będą chcieli we mnie wjechać, da mi nieźle pod, da im nieźle po dupie. Tylko trzeba pamiętać, że cała moja jazda, powiedzmy, przekieruję ją w tą stronę. Ta gra będzie z dużą ilością aktywnej pauzy, bo mam bardzo dużo generałowie tu, mam bardzo dużo jazdy. Powiedzmy tak. Ciężka kawaleria Starków zostanie tam. E, rycerze od Lannisterów i lekka jazda pójdą powiedzmy mniej więcej tu. I to jest chyba wszystko z wyjątkiem tych żo- ryce- żołnierzy, którzy staną troszkę dalej i będą w razie czego uzupełniali linię.
Jazda nas chroni przed oskrzydleniem. Mamy wbite piki. Jak widać, to się czasami buguje, ale teraz jest wszystko ok. Trzeba pamiętać, żeby nie przejechać naszymi własnymi koniami od którejkolwiek strony, bo i tak nasze konie oberwą. Dobra, zobaczmy jeszcze nasze jednostki. Tu mamy zwykłych myśliwych, którzy poszli na wojnę. Fajne kolczugi, fajnie wykonane. Mm. Mam nadzieję, że dźwięk nie jest za cicho, ale to się zobaczy. Dalej to są longbowmeni, czyli długie, łuczy, długie łuki. Jak wiemy, pierwsze długie łuki w naszej, w, prawdzi-, w świecie realnym zostały tworzone przez Walijczyków, dopiero potem przejęli je Anglicy. Jak widać, są bardzo podobni do naszych myśliwych. Zobaczmy, co mamy tu dalej. Mm, tu mamy naszą milicję Starków. Fajne wilkory. Tu mamy Winterfell Warriors. Widać, że mają, że mają różne mm, tarcze. Mm, jest to ciekawie zrobione. Tu mamy Gloverów. Widać, że te jednostki milicji zawsze mają jednostkę. O i oczywiście mamy jeszcze naszych włóczników. To są włócznicy, myślałem, że to topornicy. Okej, to źle ich ustawiłem. To w związku z tym jeden oddział włóczników, też różne tarcze, pójdzie tutaj w las i od razu ustawi formację włóczników. I zobaczymy. I dwa tutaj, o. Dlatego, że mamy tu bardziej otwarty teren. I zobaczymy, czy nam z tego wyjdzie. Start battle. Przyjdziecie do nas, panowie? Idą. I powiem tak, w Medievalu zawsze tak jest, że jeżeli ktoś ma więcej łuczników, to zawsze przyjdą mu pierwsi. A więc co pierwsze zrobimy? Wyślemy nasze lekkie oddziały, żeby pojechały powiedzmy mniej więcej tu, na speedzie. Przybliżymy mapę. Zwiększymy jeszcze speed.
I właśnie wjedziemy w kawalerię. Kawaleria, która właśnie szarżuje na naszych włóczników. Życzę wam osobiście powodzenia. Ale też trzeba przyznać, że nie za bardzo miała w co szarżować. Jednak straty są duże, ale już moja jazda lekka dobiega. Uuu, zapomniałem o tych. Kurde. Wiedziałem, że o czymś zapomnę. Jak widać, ta kawaleria jest już zmasakrowana. Ta już się masakruje. Łucznicy do tyłu, do tyłu, do tyłu, do tyłu. Muszę mieć jak najmniejsze straty w tej bitwie, ale już robię głupie. Mm. Jak widać tutaj na naszych wojskach też się coś rozbiło. Są to dokładnie ciężka kawaleria. Zrobicie tak. No niestety nie mogę dać im speeda i każę im zaatakować tutaj o z flanki. Brać um, ciężką ka- kawalerię ich. I jak widać, nawet lekka jazda. O, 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 włócznicy, włócznicy, niedobrze. Spadamy. Chyba że zrobimy to trochę inaczej. Przyspieszymy z powrotem. Uuu, ścinki F P S-u brzydkie.
Our brave warriors have killed our foe's general. Now these men will fear us.
Zabiliśmy właśnie ich generała. Wyspadacie. Mniejsze na dwa. Jak widać, jak tam wyrżnęliście ich wszystkich. Jak widać, włócznicy włócznikami, ale jak się im wjedzie w plecy, to i tak gówno zrobią. Spadamy, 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 spadamy. Jak widzicie, oni ich nawet nie dotkną, a ci padają. Pomożecie tamtym.
Mhm. Jak ta flanka?
Only half the enemy force remains between us and victory.
Trzeba zniszczyć ich jak najwięcej oddziałów, żeby nic nie przetrwało. To jest nasza jazda.
Our foe is Watch how these weaklings run.
Kontynuujemy oczywiście.
Hunt them down.
Jakie są straty? Straciliśmy dwadzieścia siedem procent za ich siedemdziesiąt dwa procent. Bardzo miło, bardzo sympatycznie. Ale ja zamierzam wytępić ich po prostu wszystkich, żeby już ród Dusty nie mógł już żadnych większych sił zgromadzić. Jeden oddział pójdzie tu, a drugi tu zapraszam. Jak widać mm, na załączonym obrazku, no niestety nie mają panowie lekkiego życia. Do niewoli mamy już, wpadło nam prawie czterysta ludzi, no już ponad. Mm. Taka jazda. Czy tutaj jest... A bo oni tu nie mieli generała zwykłego, tylko mieli jakiegoś tam tego z milicji. Mhm. I chyba...
Ha! Our enemy is no more! We have won a clear victory!
No jak słyszycie, czyste zwycięstwo. Jak widać, zostało im piętnastu ludzi. Gdy tylko zajmiemy im miasto, oczywiście straćmy ich. No niestety już tego nie zrobimy w tym. Na razie tu zostawmy załogę. Jeden gość, jeden gość. Połączmy. Mm, jak widać, wielkich strat to my nie ponieśliśmy.
Kurwa mać. Właściwie nie wiem, dlaczego to zrobiłem.
I will not mock you. I simply challenge you.
Szczerze powiedziawszy, nie chce już mi się tego prowadzić. Zobaczymy, co komputer powie. Komputer powie, że przegrałeś. Tak jak komputer mówi, że przegrałeś, to wczytaj grę i spróbujmy jeszcze raz. Jak nie. Dobra, powiem wam tak. Ja po- wolałbym poczekać, aż oni mnie zaatakują. Ja i tak nie mam w tej turze już ruchu na tym oddziale. Też nie mam za bardzo jazdy, więc wolałbym... Chyba że... No ci są blisko. Wiecie co? To na tyle w tym odcinku. Nie wiem, czy jest za krótki, czy długi. Trudno mi powiedzieć. Na razie. Mam nadzieję, że nie mówiłem do siebie. Cześć.